Dzień dobry, Joanna Sikora, zapraszam na prognozę pogody. Pochmurny dzień za nami, kolejne dni także nie przyniosą nam słońca. Pogodę w naszym kraju będzie kształtować niż i fronty atmosferyczne. Od niedzieli dodatkowo zrobi się chłodniej, no i też w najbliższym czasie czekają nas opady deszczu. Dzisiejszej nocy mokro będzie przede wszystkim na wschodzie naszego kraju. Jeśli chodzi o temperaturę, to najcieplej w południowo-wschodniej części Polski, tam od sześciu do ośmiu stopni Celsjusza. Z kolei na północy będzie najchłodniej, tutaj w nocy od jednego do trzech stopni. Jutro w ciągu dnia na niebie sporo chmur, opady deszczu pojawią się z kolei przede wszystkim na zachodzie naszego kraju, a termometry pokażą od dwunastu do szesnastu stopni Celsjusza. Będzie wiał słaby i umiarkowany wiatr. Zobaczmy w takim razie, jaka pogoda czeka nas w naszym regionie. Dzisiejszej nocy jeszcze na południu województwa mogą pojawiać się opady deszczu. One potem będą zanikać. Na termometrach trzy stopnie w największych miastach regionu, a więc w Bydgoszczy, Toruniu, Włocławku, Grudziądzu i Inowrocławiu. W nocy powieje słaby i umiarkowany wiatr. Jutro zachmurzenie duże, choć na niebie momentami będzie pojawiać się słońce, co widzimy na naszej mapie. W drugiej części dnia, w południowej oraz w zachodniej części województwa będą pojawiać się opady deszczu. Termometry pokażą czternaście stopni w Bydgoszczy, Grudziądzu i Inowrocławiu, piętnaście stopni w Toruniu i we Włocławku. W sobotę zachmurzenie duże z przejaśnieniami i opadami deszczu. W ciągu dnia piętnaście szesnaście stopni. W niedzielę chłodniej, w dzień zaledwie siedem osiem stopni. Pochmurno, opady deszczu także nas czekają w niedzielę. W poniedziałek nadal pochmurno, opady deszczu lub mrzawki. Dodatkowo będzie wiał silny wiatr. W nocy od czterech do pięciu stopni, a w dzień od dziesięciu do jedenastu stopni Celsjusza. Teraz już życzę Państwu spokojnego wieczoru. Zapraszam na kolejną prognozę pogody po wieczornym wydaniu zbliżeń. Do zobaczenia.